Siema, tutaj Ipak zero dziewięć, ze mną jest.
Pilnowacz autobusu zero sześć dziewięć.
A chciałbym wam dzisiaj opowiedzieć, że jak słyszycie, nie ma nas na dworze, no nie, nie wiem, to raczej słychać po audio.
No nie, nie ma, nie ma wiatru, jest echo, więc raczej słychać.
Jesteśmy w studiu nowym, w sensie no nowym nie powiedziałbym, ale w studiu.
No,
No nowym, można powiedzieć, że dla nas nowym, no bo to jest pierwszy, dla was nowym, bo to jest pierwszy film tutaj. Dzisiaj,
no dla, dla moich widzów już nie, bo tutaj już ile tych moich filmów tu powstało? Już z dziesięć przynajmniej.
no właśnie, słuchajcie, jakby ktoś nie, wie, nie, nie wiedział, właśnie rok temu chciałem powiedzieć, wczoraj na Tadeuszku, bo wrzucam te filmy dalej, dalej jako daily, na Tadeuszku powiedziałem, że będziemy już u pilnowacza, możliwe, że yy, w studiu nowym i jak widzicie jesteśmy. Dzisiaj nagrywamy księgę dziesiątą, czyli księgę X, jak widzicie, która nazywa się Pilnowaczu, jak pamiętasz?
Pan Tadeusz Księga X.
A tak serio?
Nie wiem.
Jacek Soplica.
No serio?
Na, naprawdę, czy tam Emigracja Jacek?
Co za...
Emigracja Jacek.
Co za debil to wymyślił?
Może nie miał pomysłu na tytuł.
Właśnie miał pomysł, więc nazwał Jackiem Soplem.
Tak, czy tam Emigracja Jacek.
Emigracja Jacek. To brzmi jak, to brzmi jak, to brzmi jak jakiś y, przeciętny kontakt y, rodziców.
Emigracja Jacek. <laughs> Tak, bez kitu. Jacek na emigracji, wiadomo. Dobra.
Jacek emigracja.
W ogóle yy, wy tego nie widzicie, bo wy, mam Androida czternaście, tak się w ogóle wam pochwalę.
Banuj sześć jeden, widzowie, czy tam sześć zero.
No, sześć zero jeszcze. Dobra, oglądamy.
Moi drodzy uczniowie, na początek bardzo, bardzo dziękuję Wam za taki duży odzew, za to, że piszecie do mnie, dzielicie się swoimi potrzebami, ale i też, że dziękujecie mi, co jest
No i z czego ty rżysz? Jeszcze.
Taka ciekawostka.
Ja jestem, ja jestem ciekawy, za ile sąsiedzi będą już dzwonili do mojej mamy.
Czekajcie, wiecie co mnie zastanawia bardziej? Yy, czemu, czy to było naprawdę jeszcze... Tak, to było jeszcze chwilę przed tym, jak my Tadeusza zaczęliśmy omawiać. I no, można powiedzieć, że te, te filmy nawet roku jeszcze nie mają.
Bo
Nie, czekaj, dziś jest pierwszy. Za dziesięć dni ten film będzie miał rok, który oglądamy teraz.
to kto wie, widzowie, co, jaki będzie, ile będzie miał najnowszy film. Może będzie miał jeszcze mniej niż rok. Może będzie, może był rzucony później niż zaczęliśmy komentować.
No. Dobra, oglądamy.
też niezwykle ważne. A teraz przechodzimy do Księgi dziesiątej. Właściwie nie. Jedno zdanie na temat Księgi dziewiątej i jej zakończenia. Otóż tam Polacy wygrali bitwę z Rosjanami, ale przypominam Wam, że jest to czas, kiedy Polska razem z Litwą są pod zaborami rosyjskimi i nieważne kto wygrał, kto przegrał, i tak wina będzie zrzucona na Polaków, więc w interesie naszych Polaków jest to, żeby jak najlepiej dogadać się z Rosjanami, żeby jakoś załagodzić ten konflikt. Ważną okolicznością jest to, że na dworze panuje, szaleje burza,
Nie, nie panuje.
Nie panuje u nas burza.
Mimo, mimo że mamy zasłonięte rolety, nie panuje.
No, by słychać było raczej. Chyba, nie wiem.
która uniemożliwia przedostawanie się informacji z dworku gdzieś na zewnątrz. To znaczy, że przez jakiś czas nikt z zewnątrz, na przykład jacyś inni Rosjanie, wyżej postawieni, nie dowie się o tym, co wydarzyło się w dworku. W takim dniu pożądany był czas najburzliwszy, bo nawałnica, boju plac mrokiem okrywszy, zalała drogi, mosty zerwała na rzece, z folwarku niedostępną zrobiła fortecę. Czyli to, co powiedziałam. I mamy taki układ. Mamy rannego księdza Robaka, który został postrzelony, gdy bronił
Pilnowacz, a kim był ksiądz Robak? Się okazał?
Yy, ten, jak on miał? Soplicą, nie?
Tak.
No a tak w ogóle ty...
Tylko nie to tym trunkiem, tylko Jackiem Soplicą.
Tak, tak, wiem. W ogóle widzę, patrzcie, tego osranego już nie ma. Tak, a tak swoją...
Znicz w komentarzach dla niego.
Tak, swo tak swoją drogą ktoś odpowiedział, czemu jest taki osrany, czy nie?
Nie wiem. W sensie nie wiem, no bo to jeszcze się nie wrzuciło. Może to w montażu... Nie, w montażu tego nie dam, bo ja montuję wszystkie po filmy po sobie. Jak widzisz to i co montuję, to powiedz coś, ja tak serio nie, nie rób nic.
hrabiego. Sędzia proponuje
Najlepiej to wytnij tamten moment.
kapitanowi Rykowowi, czyli Rosjaninowi, opłatę za to, że ten przemilczy to, co się wydarzyło.
W ogóle to ty będziesz to teraz montował, czy nagrywać będziesz tak cały czas? Dobra.
Kapitan Rykow jednak jest honorowy i mówi tak: oj wy lachy, ojczyzna, ja to wszystko czuję, ja Ryków.
Czemu lachy? Lachy mi się nie wiem dlaczego kojarzy z, z bardzo niemiłym słowem. Z takim wielkim, wielkim, no takim przekleństwem mam dosyć... Nie wiem jak to powiedzieć.
Nieładny.
No bardzo nieładnym przekleństwem. Niesamowite przekleństwo nieładne, nie?
Car tak każe, a ja was żałuję. Co nam do Lachów? Niechaj Moskwa dla Moskala, Polska dla Lacha, ale cóż, car nie pozwala. Czyli mówi, ja z wami walczę, bo taki mam rozkaz, ale tak naprawdę nic do was nie mam. Mówi jeszcze, otóż ja was obronię i jak będzie śledztwo, słowo uczciwe, że dam za wami świadectwo. Powiemy, że my przyszli tu z wizytą, pili sobie, tańczyli, trochę sobie podchmielili, a Płut przypadkiem ognia zakomenderował, bitwa i batalion tak sobie zmarnował. Czyli mówi, zrzucimy winę na Płuta, że ta bitwa to był taki przypadek. Ale pieniędzy od was nie chcę, ponieważ w tym wojsku wystarczająco zarabiam. Niestety
Jakby chyba to prawda jest, że to przez puta. Czy tam puta? Put... Nie wiem, czy, czy przez T, czy przez D. Lepiej, żeby było przez T.
Czyste.
na przeszkodzie może stanąć
A weź, weź, weź to.
No.
Czy, ty, czy tylko ja się tak teraz dziwnie czuję, że jest tak jakby cicho i tylko ty czasem się odezwiesz albo ja i tylko jest ten film? To jest takie, to jest takie dla mnie niespotykane praktycznie.
Nie wiem. Czemu? A, bo wiatr i to inne.
No właśnie. I samochody.
A niby, niby się to niczym nie różni, a jednak się różni, jak widać. Pewnie jak to oglądacie, to pewnie też to widać. I może nie przyzwyczaj...
Słychać nas nie.
No tak, słychać. Mm.
Widać nas nie widać.
Niestety. Chociaż nie, mówię zawsze, żebym tego ludzika kliknął, ale to może kiedyś.
Zróbmy to. Aha.
No, a jesteśmy.
To jest
<laughs> Nie, dobra, wywal to.
tyle na...
Wywal to w powietrze w ogóle. No. I, i właśnie, jakby tak, taka przerwę mam zrobię od tego Tadeusza, to tak, będziemy nagrywać w zimę tutaj. A w weekend, w weekendy, może w wakacje takie jak będzie cieplej.
Jak się cieplej zrobi ogólnie... Jak się cieplej ogólnie zrobi, to będziemy nagrywać na zewnątrz, tylko ja tu będę jeszcze w tygodniu nagrywał, jak będę miał jeszcze taki sam plan. No więc... Ale to już chyba na jakimś ze swoich filmów mówiłem, ale dobra, powiedz to może swoim widzom.
No bo nie wiadomo czy moi, twoi, nasi wspólni, dobra, nieważne.
Komunizm.
Major Płód, który przecież temu wszystkiemu zaprzeczy.
Tak.
Pamiętajcie, że pała nienawiścią tutaj do niektórych uczestników zajazdu. Gerwazy jednak mówi, klnę się scyzorykiem, że Płód nie wyda, gadać już nie będzie z nikim. To znaczy, że mówi, że niestety zabił go. Znaczy on tego nie żałuje, ale <laughs> zabił go. Dla nas ważne jest to, że zabił go, gdy ten był jeńcem. To znaczy, że zabił go w sposób niehonorowy, ale wszystkim tutaj jest to na rękę. Ksiądz Robak mówi tylko: oj kluczniku, odpowiesz ty ciężko przed Bogiem. Jedna jest restrykcja, jeśli popełniono nie z zemsty głupiej, ale pro publico bono. Mówi tak, że rozgrzeszenie dostaniesz tylko wtedy, jeżeli zrobiłeś to dla dobra publicznego i tego Gerwazy będzie się trzymał, bo przecież zrobił to dla innych. Do pokoju wchodzą uczestnicy zajazdu,
Jest! Jednak nie musi zostać zniszczony. Jak to, jak ty zostawił to? To bardzo fajnie.
Je, jest to, jest osrany, moi drodzy, let's go!
Tak. Jak ktoś napisał zniszcz, to nikt go nie usuwa. Pewnie nikt tego nie obejrzy, bo to będzie mieć trzy wyświetlenia jak każdy Tadeusz, ale dobra.
Ust ustaw sobie osranego na tapetę.
Ta, na tapetę czego? Chyba na profilowe.
No to też jak coś.
Na miniaturkę, nie no, żartuję.
między innymi Tadeusz i kilku Dobrzyńskich. I co ustalają? Właściwie podkomorzy zarządza. Zbłądziliśmy i nikt tu z nas nie jest bez winy. Ksiądz Robak, że zbyt czynnie rozszerzał nowiny. Klucznik i szlachta, że je pojęła opacznie. Wojna z Rosją jeszcze nieprędko się zacznie. Tymczasem, kto miał udział najczynniejszy w bitwie, ten nie może bezpieczny zostać się na Litwie. Musicie więc do księstwa uciekać, panowie. Mówi, że wszyscy uczestnicy zajazdu muszą po prostu uciekać.
Osrany ucieka do Litwy, moi drodzy, let's go!
Tak.
A nie, a nie, a nie, a nie, a nie.
Dlaczego? Dlatego,
A w sumie nie let's go, bo nie będzie osranego. No nie.
O nie, to będzie chyba najgorsza rzecz. Pilnować się zapłacze i przestanie nagrywać ze mną Tadeusza, nie no, żartuję.
Tak.
Tak będzie?
Tak będzie.
Tak, on już to mówi i zaraz się dowiemy, bo dzisiaj nagrywamy wszystkie reszta filmów.
że Rosja prędzej czy później się tą, tą bitwą na pewno zainteresuje.
Reszta.
Oni wyjadą, zrzuci się na nich winę za ten bałagan, ale dzięki temu ci, którzy zostaną, będą mogli spokojnie żyć. Dla wszystkich jest to oczywiste, tym bardziej, że mają jechać do księstwa, gdzie będą mogli zaciągnąć się do armii Napoleona. Stąd też pierwszy tytuł tej księgi, Emigracja.
No właśnie.
W pokoju zostaje Tadeusz,
Jaki, jaki Jacek Soplica i emigracja Jacek?
No powiedziałem jeszcze...
Emigracja sama.
Ale myślę, że emigracja kropka Jacek, ja mam tak...
Jak ty powiedziałeś Jacek emigracja? Ja mam takie, ja mam takie kurde, to brzmi jak przeciętny kontakt waszych rodziców. Czy tam naszych rodziców.
W sensie ja mam takie coś w książce, może teraz będzie w montażu, że ja mam tak dosłownie w książce napisane dziesiąta księga.
Ja, Jacek
Emigracja kropka Jacek, jak dobrze pamiętam. Teraz widzieliście to przed chwilą, więc wiecie.
ponieważ sędzia go o to prosi. Mówi o tym, czego dowiedział się wcześniej już od Tadeusza, że ten kocha Zosię i proponuje, by młodzi wzięli ślub. Tadeusz jednak odzywa się tymi słowami: nie pytaj
Pro, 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 proponuję B? Proponuję Blutej?
Nie, nie, nie. I ja proponuję skontaktować się z najbliższym urzędem policji. Chyba każdy wie dlaczego.
A, ach, no tak. A może do E C P U lepiej?
No.
więcej, jeśli Zosia czekać raczy, może mnie wkrótce lepszym, godniejszym obaczy. Wyjaśnia, że nie chciałby teraz więzić jej swoim jakimś słowem, żeby mu obiecywała, że zostanie jego żoną, że chciałby teraz wyjechać, a gdy wróci i ona będzie gotowa i chętna, to jak najbardziej się z nią ożeni, ale chciałby na to zasłużyć. Okazuje się, że podsłuchiwała to Zosia, wybiega i po chwili
Patrzcie, walnę taki spoiler, ale ona się z nim nie ożeni. Dobra, kurde, nie ma, nie ma tego darcia się, nie, bo to kurde, mówię, zaraz nas jeszcze wywalą stąd.
Większa kultura normalnie z dzisiaj, ale... Chyba lepiej jak oglądamy te Tadeusze już tak normalnie, no bo chociaż się skupiamy na tym, nie?
Chociaż, chociaż mamy fotele, ciepły pokój i możemy sobie postawić na czymś telefon, a nie, że musimy trzymać w rękach, nie?
No, i chociaż ręce nie są zimne jak na dworze.
przybiega, by dać Tadeuszowi coś na pamiątkę, coś, żeby mógł ją wspominać. Daje mu między innymi obrazek świętej Genowefy i prosi, by o niej pamiętał.
Święta Genowefa.
Tadeusz jest wzruszony, tutaj mam
Kim jest święta Genowefa?
No pewnie ona nawet w tej książce nie występuje, bo to jest jakiś, nie wiem, może obrazek jakiejś świętej. A może w ogóle ona nie istnieje, to by było najlepsze.
Ain't no way.
To by było najlepszy plot twist.
Nie widzę.
Sprawdź to teraz w internecie. Robimy research, a oglądamy dalej, jakby co.
prawie że miłosną scenę. Właśnie gdy Tadeusz z Zosią zalewają się łzami wzruszenia, wchodzi hrabia z Telimeną i poruszony tą sceną sam chciałby przeżyć coś podobnego.
Ale jumps. Ty, a czekaj.
Zwraca się do Tadeusza tak: Panie Soplico, miałem ciebie za rywala, ten błąd był jedną z przyczyn naszej smutnej zwady, która mię przymusiła dostać na was szpady. Postrzegam błąd mój, boś ty wzdychał ku pasterce, ja zaś tej pięknej nimfie oddałem me serce. Czyli mówi, że rzeczywiście był zazdrosny o Tadeusza, bo myślał, że obydwaj wzdychają do Telimeny, jednak teraz widzi, że się pomylił i hrabia przyznaje, że Telimena mu się bardzo podoba. Telimena, choć zdziwiona, daje hrabiemu wstążkę jako znak takiego oddania, jak dawna
Poczekajcie chwilę.
Jesteśmy już ponownie, jakby co pilnowacza na razie nie ma, bo musiał coś zrobić. I właśnie znaleźliśmy obrazek tej świętej Genowefy i myślę, że to jest ten, który zgaduję, że widzicie na ekranie. Yy, I pamiętam, że właśnie miałem z tego kartkówkę, czy tam, no, kartkówkę. I no właśnie, to tyle, co chciałem powiedzieć o tej Genowefie. Więc oglądamy.
rycerzowi, by ten w jej barwach walczył o, tutaj o ojczyznę. Sędzia namawia hrabiego, by ten nie emigrował, bo nie ma takiej potrzeby, mógłby wykupić się u Rosjan pieniędzmi, jednak hrabia czuje, że powinien ruszyć i zaciągnąć się do wojska, więc nikt go tutaj nie powstrzymuje. W pokoju zostaje już sam sędzia i Gerwazy razem z
Wiecie co? Tutaj będziemy musieli zrobić przerwę, żeby pilnowacz przyszedł. Słyszałeś ten szum?
Tak.
Yy, to jakby ktoś nie wiedział, yy, ja miałem ci powiedzieć. Przewinąłem trochę do przodu, bo tam powiedziałem coś i jest teraz najważniejszy moment, więc teraz słuchaj.
Ale czy powiedziałeś o istnieniu świętej Genowefy?
Tak, powiedziałem już o tym, yy, więc nawet będzie tam gdzieś tam wcześniej. Yy, w, w zdjęcie wklejone, widzieliście już raczej je i oglądam dalej.
umierającym księdzem Robakiem. I tutaj zaczyna się najważniejsza część tej księgi, czyli spowiedź Jacka Soplicy. Ksiądz Robak zaczyna od słów: jam jest Jacek Soplica, czyli to ja. Gerwazy natychmiast się gotuje, ponieważ pamiętajcie, że przez dwadzieścia lat czekał na to spotkanie i marzył o tym, by zabić Jacka Soplicę, a tutaj widzi przed sobą mnicha i do tego zakrwawionego. Ksiądz Robak widzi jego zdenerwowanie i prosi go jednak o wysłuchanie. Mówi: posłuchaj mej spowiedzi, potem zrobisz sobie ze mną, co zechcesz. I opowiada o wielkiej przyjaźni ze Stolnikiem, o tym, jak wszyscy byli przekonani, że Stolnik uwielbia Jacka Soplicę, jak przy każdej okazji go ściskał, przytulał, wznosił jego toast. Jednak nie była to
Bo podejrzane.
prawdziwa przyjaźń. Wszyscy dookoła śmiali się z tego, że Jacek Soplica zakochał się w Ewie i że uroił sobie, że mógłby wziąć z nią ślub. Jednak były takie momenty, kiedy Jacek wierzył w to, że gdyby ukorzył się przed Stolnikiem, ubłagał go, poprosił,
Eee,
Yy, mm, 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 no dobrze, przejdźmy dalej.
no.
to ten może zgodziłby się wydać swoją córkę za niego za mąż. Jednak zawsze w momencie, kiedy przychodziła mu taka myśl do głowy, wtedy Stolnik sobie żartował, zmieniał temat, opowiadał o sejmikach, jakichś spotkaniach, co powodowało takie napady złości u Jacka, ponieważ
No.
wiedział, że Stolnik po prostu bawi się jego uczuciami. Jacek Soplica mówi też, że nigdy nie poprosił o rękę Ewy, ponieważ bał się, że dostałby czarną polewkę, a to jakby uwłaczałoby jego godności. To taka drobna różnica, jeżeli chodzi o tę samą opowieść, tylko z ust Gerwazego.
Tak swoją drogą, czym jest ta czarna polewka?
Opowieść
To jest takie coś, taka zupka, bardzo niby smaczna, z kaczej krwi.
Czernina, czyli?
Mhm, chyba tak to się mówi.
No, no to... Nie, no to czernina jest dowalona, uwielbiam.
Lubisz? No i jakbyś nie wiedział, kiedy się brało, jak się nie chciało jakby za mąż wyjść, coś takiego.
którą przedstawił nam w drugiej księdze. Jacek kontynuuje
No to nie wiem, nie wiem czemu, bo czernina jest na serio dowalona.
Nie wiem, może dlatego, że w sumie nie wiem.
I jest czarna, ale to byłoby trochę rasistowskie.
Dziwne, że kacza krew jest czarna, ale dobra.
i mówi, że przyszedł taki moment, że przyszedł do stolnika, powiedział, że wyjeżdża, myślał o tym, żeby wyjechać z jakąś grupką ludzi i trochę powalczyć. Miał nadzieję w głębi serca, że wzruszony tą postawą stolnik wtedy odda mu nagle Ewę, pobłogosławi ich związkowi. Jednak zamiast tego stolnik powiedział, że Ewę właśnie będzie wydawał za mąż i jeszcze spytał Jacka o to, co o tym sądzi, a właściwie co sądzi o wyborze, ponieważ wydać ją chce za kasztelana. To kompletnie łamie serce
Za co?
Za kogo? Weź, ty tylko skojarzenia masz jedno.
Jackowi. Gerwazy przerywa mu jednak i mówi, że nie on pierwszy zakochał się nieszczęśliwie, jednak nic nie usprawiedliwia tego, że napadł na stolnika w towarzystwie Moskali, to znaczy, że nic nie usprawiedliwia zdrady narodowej. Jacek musi odeprzeć ten atak, ponieważ miano zdrajcy rzeczywiście przylgnęło do niego na stałe. Jednak opowiada historię dalej i zaraz wyjaśni, jak to było. Mówi, że po tym, gdy usłyszał o ślubie Ewy, sam pojął za żonę pierwszą lepszą kobietę, która go zechciała, unieszczęśliwił ją tym, ale z tego związku urodził się Tadeusz. Sam Jacek zaczął pić, pić i pić. Z takiego szanowanego szlachcica spadł na samo dno. I któregoś dnia, gdy taki rozżalony e, zaplątał się w okolice zamku, bo nawet tego nie planował, sam mówi, że diabeł podkusił go, żeby tam pójść, dostrzegł najazd Moskali na zamek. Mówi, że najpierw przyglądał się temu jak dziecko, które patrzy na pożar. Właściwie nie wiedział, czy pomagać stolnikowi, czy pomagać Moskalom. Dopiero gdy zobaczył stolnika triumfalnie wznoszącego rękę do góry, poczuł ogromną złość. Dlaczego? Ponieważ on jest na samym dnie, a stolnik ma wszystko. Stolnik według niego zniszczył mu życie, a jeden jego gest wystarczyłby, żeby tego nie robić. Oczywiście nie jest to usprawiedliwienie, jednak wyjaśnia to taką chwilową, gwałtowną nienawiść, no i zbrodnię w afekcie, czyli morderstwo w silnych emocjach. Morderstwo nieplanowane, straszne.
A widzicie? Tak wygląda właśnie. Tutaj jest przykład brania wszystkiego pod swoją własną perspektywę, bo jak oglądaliście drugą księgę, pewnie nie, to zupełnie inna była perspektywa tego wszystkiego. A tutaj, jak widzicie, jest No, inna, zupełnie inna.
Którego żałował właściwie w momencie jego popełnienia. Gerwazy nie jest gotowy podać ręki Jackowi Soplicy, ponieważ morderca to morderca, jednak mówi, że między nimi jest już zgoda, nie będzie go
To wygląda pięknie.
Czekaj, czekaj, czekaj.
atakował, ponieważ przypomina
Pięknie.
Piękne. O Jezu. Nie. I znowu będzie w pionowym tym obynie.
o tym, że podczas bitwy Jacek Soplica uratował życie zarówno hrabiemu, jak i Gerwazemu, że można powiedzieć, że rachunki wyrównane, no ale tutaj żadnej przyjaźni czy sympatii na pewno nie będzie. Ksiądz Robak jednak nie ustępuje i kontynuuje swoją opowieść. Mówi, że po tym, gdy zabił stolnika, wyjechał i przyjął imię księdza Robaka, by podkreślić tą marność swojej osoby i w habicie działał na rzecz Polski. Ważne jest jednak to, że nie opowiada o tym, co też robił w tej armii, jakby nie chce opowiadać o swoich zasługach. Skupia się na tym, co zrobił złego. Gdy Gerwazy odmawia mu takiego pełnego wybaczenia, ksiądz Robak mówi jeszcze tak. Chciałeś zemsty, masz, boś ty był narzędziem kary Bożej. Twoim Bóg mieczem rozciął me zamiary. Tyś wątek spisku tyle lat snowany splątał, cel wielki, który całe życie me zaprzątał. Ostatnie moje ziemskie uczucie na świecie, którem tulił, hodował jak najmilsze dziecię, tyś zabił w oczach ojca, a jam ci przebaczył. Co ma na myśli Jacek Soplica, mówiąc takie słowa? O jakim dziecku tutaj mówi? Tak naprawdę chodzi o powstanie, które przygotowywał. Pamiętajcie, że celem księdza Robaka było zorganizowanie powstania, które miało być takim zrywem szlachty pokazującym, że zależy im na kraju. Dlaczego Gerwazy zabił to dziecko? Przez zajazd. Niestety przez zajazd większość szlachty musi emigrować. To znaczy, że nie ma kto tego powstania zorganizować. Całe działanie księdza Robaka poszło na nic. Gerwazy tego nie komentuje, jednak chyba ma jakieś wyrzuty sumienia, ponieważ na pociechę księdzu mówi o tym, że zataił kiedyś pewien fakt, że zaraz potem, gdy stolnik został raniony przez Jacka Soplicę, stolnik nakreślił znak krzyża w stronę bramy, gdzie Jacek Soplica stał.
Smutne.
Znak krzyża oznacza znak przebaczenia. To znaczy stolnik gdzieś tam podświadomie wiedział, że może zasłużył na karę. Może nie na morderstwo, ale na jakąś nienawiść z pewnością tak. Dlaczego Gerwazy nikomu o tym wcześniej nie powiedział? Bo wtedy jego zemsta byłaby zupełnie nieuzasadniona. I tak kończy się spowiedź Jacka. Później nastaje godzina ciszy. Jacek umiera. Wiemy, że rana, którą dostał za hrabiego, nie była śmiertelna, a stała się śmiertelną przez to, że wcześniej był już ranny w tym miejscu, gdzieś tam stało się zakażenie.
No, tak.
Nie wiemy, gdzie był ranny, ale to znaczy, że na pewno coś tam z wojskiem wspólnego miał. I po tej godzinie do pokoju wbiega goniec, posłaniec z listem. Czytany jest na głos. Okazuje się, że Napoleon oficjalnie wypowiedział
Te łóżko takie zaczęło się zmieniać tak dziwnie. No.
Co?
Yy, tutaj właśnie jest o tym, że...
wojnę Rosji, czyli spełnia się takie marzenie, ta nadzieja na odzyskanie niepodległości robi się gigantyczna i dzięki temu Jacek Soplica może odejść w spokoju. Symbolicznie na jego głowie tworzy się taka aureola zrobiona z promieni słońca. Co symbolizuje? Czy to znak, że Jacek Soplica stał się świętym? To już zostawię Wam do rozważenia. Z kolejnej księgi dowiemy się,
Nie no. Trzeba zrobić research, czy jest święty Jacek Soplica.
Tak, za, tak.
Tak, oczywiście.
co też myślą o tym inni. Po śmierci Jacka pomiędzy księgami następuje taka przerwa w akcji, ponieważ kolejna księga zaczyna się już w roku tysiąc osiemset dwunastym.
Tak, dokładnie. Poczekajcie chwilę, zaraz tutaj się dowiemy, czy jest naprawdę coś takiego jak święty Jacek Soplica. Pewnie nie, ale dobra. Kto by się spodziewał, że nie będzie, nie?
Nie.
No nie ma, no, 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 ale sam jako postać fikcyjna. No i co? Co ja mogę powiedzieć? Myślę, że mogę wam powiedzieć, żebyście, że jak to pilnowacz mówi, nie zmuszam, lecz zachęcam do zostawienia subskrypcji i oglądania następnych filmów, które pojawią się już w dniu jutrzejszym. Pilnowacz, jakieś słowa do kamery?
Mm. Jakie by tu można było, nie wiem. Święty Jacek Soplica istnieje.
Nie, dobra. To tyle. Trzymajcie się.
No.